Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować takiego oto batonika o nazwie Tupla, kupionego w Dealzie i coś takiego kupionego w Netto. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, z racji tej, że mam autyzm, a dziś jest Międzynarodowy Dzień Świadomości Autyzmu, poszedłem z mamą świętować w KFC. Tym bardziej, że psycholog i psychiatra już dawno mi zalecili dzielnie pokonywać bariery wynikające z niepełnosprawności. Życzę nie tylko sobie, ale też innym autystom wszystkiego, co najfajniejsze. Właśnie z okazji dzisiejszego święta i przypominam Wam, że no my autyści do końca życia będziemy cierpieć psychicznie i fizycznie. Ze względu na zaburzenia. Autyzm to nie jest choroba, tylko zaburzenia i niestety one są już na całe życie, a szkoda! Ogólnie to zdiagnozowali u mnie autyzm, kiedy miałem 3 lata, ale dowiedziałem się o tym dopiero kiedy miałem 17 lat. Mama mi dała do przeczytania zaświadczenie z poradni autystycznej i się załamałem, a jeszcze bardziej się załamałem, kiedy dowiedziałem się, że do końca życia będę miał zespół Aspergera. To też jest autyzm, tylko że łagodniejszy. Jeśli chcecie, abym wznowił serię, w której ja jako autysta podnoszę świadomość autyzmu, dajcie znać w komentarzach. Nie wiem, kiedy dokładnie wróci Hitoshima, ale nie mamy zbytnio czasu na nagrywanie Hitoshimy ze względu na moją mamę. Opowiem Wam jednak dowcip. Spotyka się dwóch chłopaków. Jeden ma zespół Aspergera, drugi jest neurotypowy. No i ten neurotypowy pyta tego z zespołem Aspergera, co sprawia, że jesteś inny niż większość ludzi? A ten z zespołem Aspergera mówi, mam autyzm, a dokładniej mówiąc zespół Aspergera. A ten neurotypowy, nie wiedząc jaka jest prawda, kłamie. Zespół Aspergera to nie jest autyzm. A ten z zespołem Aspergera odpowiada, Chihuahua to nie jest pies. A ten neurotypowy, ciekawe, że o tym mówisz, bo niedawno adoptowałem psa. A ten z zespołem Aspergera takie, jakiej rasy? Pytam, bo chętnie przyjdę do ciebie na dogoterapię. A ten neurotypowy, no właśnie ze wszystkich ras psów niedawno adoptowałem chihuahuę. A ten z zespołem Aspergera, ciekawe, że o tym mówisz, bo chihuahua to moja ulubiona rasa psów. <laughs> Rozumiecie?
Zawsze kiedy ktoś mi mówi, że zespół Aspergera to nie jest autyzm, ja mu mówię, że chihuahua to nie jest pies. A jeśli chodzi o ulubioną rasę psów, no każdy z nas jest inny i nie można jednej osoby porównywać do drugiej. Na przykład moja ulubiona rasa psów to Golden Retriever. Ale mieszkam w bloku, więc szybciej adoptowałbym Cocker Spaniela, chociaż moja mama nie zgodziła się na adopcję żadnego psa. Nawet takiego, który nadaje się do bloku. Ale jak gadałem ze swoim kolegą, który też ma zespół Aspergera, tak jak ja, to on powiedział, że mu się podobają wszystkie rasy psów, które do końca życia będą małe. Ale to nie on adoptował psa, tylko jego rodzeństwo. I to takiego, który do końca życia będzie mały, mimo że mieszkają w domu jednorodzinnym. Ale to też ich rodzice nie zgodzili się na adopcję psa, który jako dorosły byłby duży czy średniego rozmiaru. Bo im większe zwierzę, tym trudniej je wykąpać. I to nawet osoby bez niepełnosprawności mogłyby mieć trudności z tym, żeby wykąpać dużego psa, czy też psa średniego rozmiaru. Zresztą nie tylko z psami jest taki problem. Bo jak taki, nie wiem, Maine Coon, czyli największa rasa kotów, jest już dorosłym kotem, to wielu ludzi może mieć trudności z tym, żeby go wykąpać. Ogólnie większość kotów ciężko wykąpać. Nawet tych, co są takie jak większość ras. A jeszcze trudniej jest wykąpać takiego Maine Coona, który jako dorosły jest mniej więcej w wieku dzieci przedszkolno-żłobkowym. No, wracając do tematu, to przekonamy się, czy tupla rzeczywiście była warta swojej ceny. No co ja na to poradzę, że po jedzeniu i piciu w KFC mama zabrała mnie do Dealza, Netto i kilku innych sklepów. Miałem jeszcze pójść do parku, ale wracając z zakupów, mama mi powiedziała, że nie mogę pójść do parku, mimo że już dawno jej mówiłem, że mam to w planach. Szkoda, że wcześniej mi tego nie powiedziała. Bo ogólnie większości ludzi to psuje humor, a nam autystom szczególnie. O. Pod tym kątem tupla jest podobna do Twixa, ale mi to nie przeszkadza, albo były te Cool Coconut w Tesco. Taka podróbka Bounty, nie wiem, czy pamiętacie.
Pod kątem sensorycznym to prawie jak Mars, tylko że prawie nie ma karmelu. Czuję bardzo słaby zapach czekolady. 2 na 10 za zapach, 7 na 10 za smak i 7 na 10 za konsystencję. Nigdzie nie jest wymieniony gluten ani mąka pszenna, ale za to jest wymienione pełne mleko w proszku, serwatka z mleka, migdały. Czekolada mleczna może zawierać kakao. Oprócz tłuszczu kakaowego zawiera tłuszcze roślinne. Może zawierać orzechy laskowe. Spirulina, substancja glazurująca, wosk pszczeli, biały i żółty. Może zawierać pszenicę. Okej.
Ładnie pachną. Prawie jak ma omam. 8 na 10 za zapach. Nie wiem jak inne, ale żółte są dla mnie za kwaśne, więc żółte dostaną 3 na 10 za smak. Pomarańczowe tak samo. Czerwone są mniej kwaśne, więc dostaną 3 na 10 za smak. Błękitne podobnie jak czerwone. Zielone też. A białe tak jak większość. Drugi wziął mi się żółty, ale to nic. Wiecie, dlaczego mój ulubiony kolor to błękitny? Bo mam autyzm, a kolor błękitny symbolizuje autyzm, co dużo tłumaczy, co tłumaczy dlaczego. Dzisiaj wielu z Was widziało pewnie na mieście coś błękitnego. Właśnie, a propos, ile błękitnych rzeczy dzisiaj zobaczyliście? Poza domem? Dajcie znać w komentarzach.
Pamiętam, jak kolega, który jest neurotypowy, wytłumaczył mi jak małemu chłopcu, że akustyczny i autystyczny to są synonimy. Ale jakoś w fizyce akustyka nie ma z autyzmem prawie nic wspólnego. No i tym autystycznym, jak autor Pokemonów, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcamy Was wszystkich do subskrypcji, pozostawienia łapek w górę, dzwoneczków. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczny i zdrowy podwieczorek. Pa!